Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony kłania się nisko, jak zawsze, kapitan Rutain. Moi drodzy, dzisiaj nie Flash News Hell Let Loose, ale też o Hell Let Loose, jak zapowiadałem w materiale, który ukazał się już w tym tygodniu z gry Squad 44. Szykowałem właśnie się do nagrania tego materiału, w którym przedstawię wam dwie tezy.
Najpierw napiłbym się herbatki. Herbatki z cukrem, bez cytrynki.
Możecie się ze mną zgodzić, bądź też nie i sekcja komentarzy jest dla was otwarta. I tu nie jest kwestia tego, kto lubi którą grę, tylko poproszę o wysłuchanie mnie i sami wyciągnijcie wnioski. Ostatnio rozmawiałem ze swoją społecznością na Facebooku, na swoim fanpage'u, przy wrzuceniu jednego z filmów właśnie o Hell Let Loose, Flash News Hell Let Loose. Jeden z tych odcinków poszedł na temat update'ów i przyszłości gry. I wyszły dwie tezy. Jedna bardziej optymistyczna, czyli że twórcy przełożyli wszystkie środki i ludzi do nowego projektu Hell Let Loose 2 i pracują nad nim.
Co cię tak bawi, księżniczko?
No i drugi mniej optymistyczny, czyli taki, że po prostu twórcom Hell Let Loose, nie twórcom w sumie, <laughs> właścicielom obecnym, bo to nie byli twórcy, Team 17, zabrakło pomysłów na grę, nie chcą w to wkładać pieniędzy i duszą po prostu kotka za pomocą młotka. No tak mi się to wydaje, że to jest mój chomik, będę go dusić tyle, ile chcę i po prostu wydymam z niego tyle pieniędzy. No to za ostro powiedziałem chyba. No ale nic, dobrze, no w każdym bądź razie zabiorę z tego projektu tyle pieniędzy, ile się da. Więc słuchajcie, omówimy sobie parę aspektów i wy powiecie mi, co myślicie, ok?
Tak, proszę pana. Oczywiście, proszę pana.
Na koniec powiem wam swoje zdanie, co ja myślę. Przede wszystkim Team 17 po zakupie gry od oryginalnego twórcy Black Matter wprowadzało jeszcze troszeczkę update'ów. Za grę zapłacili 47 milionów funtów, moi drodzy, więc to nie bagatela kwota. I tak na dobrą sprawę gra w pewnym momencie utknęła w takim punkcie zero. Wszystkie zmiany, które wchodziły w tamtym roku jeszcze do gry, To część z nich była zaplanowana przez oryginalnego twórcę Black Matter, który po sprzedaży gry przez półtorej roku jeszcze miał się zajmować właśnie wprowadzaniem tych treści, które zaprojektowali do gry, moi drodzy. To się już skończyło dobrych parę miesięcy temu. I tak na dobrą sprawę to prawie od roku tkwimy z tym samym, bo wprowadzenie mapy, w której nikt nie chce grać, nie jest niczym dobrym. Zmiany optymalizacyjne, których w ogóle nie ma, też nie jest niczym dobrym. Jeżeli chodzi o udźwiękowienie, w ogóle jest niedotykane. Jeżeli chodzi o pracę serwerów, w ogóle to jest też pomijane zupełnie, nikt na to nie odpowiada. Jeżeli chodzi o współpracę ze społecznością, moi drodzy, sama sytuacja taka, że mamy PTE i tam nikogo nie ma, po prostu. Parę ciekawych osób, które wejdzie tak jak ja, żeby zobaczyć, cóż tam oni planują i na dobrą sprawę nie ma z kim grać. A kiedyś zupełnie inaczej to wyglądało, prawda? Gdzie jest Pacyfik? Gdzie są dodatkowe mapy z Normandii? Jedyne co widzimy to tryb, którego nikt nie chciał, czyli taki bardzo arkadowy, prawda, trybik, bo jak można Skirmish nazwać potyczkę? Takim bardzo arkadowym, małym trybikiem, o którym w sumie nikt nie mówił, nikt go nie chciał. Zapowiadane były treści tak jak wojska fińskie, wojsko polskie. Moi drodzy, zapomnijcie. Zapomnijcie, bo z tego co widzę, to nie ma komu tego tworzyć. Jak już w jednym z materiałów Flash News Hell Let Loose mówiłem, Team 17 w tamtym roku i w tym też pozbyło się praktycznie całego działu Quality Analytics i pracowników ze studia Studio Six, które było założone do pracy nad grą Hell Let Loose. Więc łącznie CEO, który też był zatrudniony do tego, by pracować nad projektem Hell Let Loose. Więc co się tam dzieje? Komunikacji zero. Nawet ze swoimi content creatorami, nie patrzcie na mnie, ja nie jestem ich content creatorem, zagranicznymi, nie chcą rozmawiać, gdy pytania są im zadawane, na to nie otrzymują odpowiedzi, otrzymują jakieś wymijające, powiedzmy sobie, takie półinformacje na temat tego, owego. Zresztą wystarczy popatrzeć na twórczość tych content kreatorów, gdzie było Hell Let Loose i nagle przez 6 miesięcy praktycznie rzecz biorąc filmy na temat Hell Let Loose się nie pojawiają, bo nie ma o czym, moi drodzy. Ja wrzucam oczywiście dalej Flash News Hell Let Loose, zerkam sobie na to pilnie, co się dzieje, bo poświęciłem już tej grze bardzo, bardzo dużo czasu i jest mi troszeczkę szkoda porzucić ten tytuł, aczkolwiek czy mam wielką ochotę na rozegranie partyjki czy dwóch? Jak tylko mam, to wchodzę do gry i niestety po godzinie, czy nawet po 15-20 minutach odechciewa mi się całkowicie, chyba że wpadnę na jakiś event zorganizowany jeszcze przez istniejącą polską społeczność.
w tej grze. No i wtedy można sobie na coś popatrzeć i w coś jeszcze pograć, moi drodzy. A poza tym to naprawdę jest nędza i bieda i tak to mniej więcej wygląda. Więc czy ja się osobiście optymistycznie nastawiam do tej gry? Myślę, że Hell Let Loose samo się postrzeli i samo się wystrzeli i będzie to po prostu koniec. Osiągnęliśmy pewien pułap, jeżeli chodzi o ilość graczy. Team 17 ratowała się tym, że po prostu wepchnęła grę do Game Passa, zapominając zupełnie o optymalizacji, zapominając zupełnie o stronie serwerowej i zapominając o konsolach, gdzie ludzie narzekają na optymalizację. Jeżeli na konsolach narzekasz na optymalizację gry, to znaczy, że naprawdę coś z nią jest nie tak. Od 2 lat konsolowcy czekają na serwery, znowu są im obiecywane, no i nie wiem, czy Hell Let Loose po prostu przedstawić się chce na całkowicie, na taki arcade, czy na taki rynek konsolowy bardziej, nie wiem, bo no, obiecali po raz kolejny, że będzie przeglądarka serwerowa na konsolach. No to już, jak mówię, po raz kolejny. No ale co z tego wyjdzie, to się zobaczy. Więc tych informacji dobrych, które by skłaniały się ku, powiedzmy sobie, tej optymistycznej wersji, że pracują nad Hell Let Loose 2 i będzie wszystko super i nam jeszcze pokażą, jest bardzo, bardzo mało. No chyba że naprawdę tak się zakamuflowali i nie ma żadnych przecieków. Czy to jest możliwe? Nie wiem. Myślę, że jeżeli by pracowali nad Hell Let Loose 2, co tak mi się tak myślałem, że pracują nad Hell Let Loose 2 tak naprawdę, ale po tym, co ostatnio czytam i obserwuję i słucham, nie wydaje mi się tak naprawdę. Nie wydaje mi się, więc skłaniam się bardziej ku tej wersji pesymistycznej. Oczywiście moje zdanie, wy się z nim możecie nie zgodzić. Ja myślę, że tak jak mówiłem przed chwilą, osiągnęliśmy pewny pułap i to tylko i wyłącznie dzięki temu, że gra na Game Passa weszła i tam ludzie za darmo mogą sobie grać w nią, bo inaczej podejrzewam, że byłoby cienko. Widzę to po swoich znajomych, widzę to po ludziach, z którymi grałem, że już nie grają w Hell Let Loose. A byli to ludzie, którzy spędzili tysiące godzin w tej grze. Nie 10, 15, 20, 50, tylko tysiące godzin w tej grze. Jeżeli oni odstawiają tytuł, to znaczy, że coś naprawdę jest na rzeczy. No i też samo to, że sytuacja w studiu Team 17 nie jest najlepsza, pracownicy są zwalniani, bo były 2 zwolnienia tylko w tamtym roku. I to zwolnienia dotyczące właśnie ludzi pracujących nad tą grą. Także, moi drodzy, powiedzcie mi, co wy myślicie. Ja optymistycznie za bardzo nastawiony nie jestem. Oczywiście dalej będę kontynuował serię Flash News Hell Let Loose, aczkolwiek jeżeli chodzi o gameplaye i oko na niebie, to naprawdę bardzo ciężko znaleźć dobrą rundę do nagrania. Czasem wpadnę na serwer, poobserwuję, posłucham ciszy wystrzałów i wybuchów i milczenia owiec. Niestety, tak to wygląda.
Trzeci kur zapiał.
Możesz iść, jak ci się śpieszy.
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, komentarze, zapraszam, sekcja komentarzy jest dla was otwarta. To już koniec, czy dopiero początek? Wy mi powiedzcie, czy to koniec, czy początek Hell Let Loose. Łapeczka będzie bardzo mile widziana, subskrypcja, dzwoneczek, notyfikacja. Jeżeli jesteście ciekawi, co się dzieje u konkurenta Hell Let Loose Squad 44, to jest też seria informacyjna Sitrep Squad 44 na kanale. Są też filmy, więc zapraszam serdecznie, moi drodzy. Tak jak mówię, zawsze lepiej jest mieć dobre dwie gry niż jedną średnią. No i tutaj fajnie by było, gdyby Squad 44 i Hell Let Loose przez najbliższe parę lat konkurowały ze sobą o naszą atencję, prawda? Myślę, że lepiej byśmy na tym wyszli niż posiadanie jednej gry, nie? No, tak mi się wydaje. Nie wiem, co wy myślicie. Powiedzcie mi w sekcji komentarzy. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Bardzo dziękuję też również, żeby nie było, że zapomniałem, wszystkim swoim wspierającym na Twitch i YouTube. Trzymajcie się. Cześć.